Bartku, za wami bardzo dobry początek sezonu, 6 pierwszych meczów i 6 zwycięstw. Nie pojawia się czasem w waszych głowach taka myśl, że kiedyś ta passa musi się zakończyć, czy raczej dążycie do tego, aby trwała jak najdłużej i nie ma w was myśli, że kiedyś może już w najbliższym czasie nastąpić ten moment, kiedy ona zostanie przerwana?
Myślę, że nie ma czegoś takiego jak ta myśl, że możemy przegrać jakiś mecz, zakończyć tą passę. Myślę, że każdy mecz jest o 3 punkty i na tym się skupiamy. A czy ta passa się zakończy, nie wiem, za 6 kolejek, czy może dociągniemy to do końca? Kto wie? <laughs>
Olimpia Elbląg waszym następnym rywalem. Trzeba przyznać, że chyba troszkę dość zaskakująco na czwartym miejscu w tabeli. Spodziewałeś się, że mecz z tą drużyną będzie starciem de facto na szczycie tabeli drugiej ligi?
Nie skupiałem się nigdy na tym, skupiałem się zawsze na naszej drużynie, na tym, co my mamy do zrobienia i to na tyle.
Okej. W poprzednim sezonie trochę inny skład osobowy drużyny Stali Rzeszów. W tym sezonie, jak wiemy, inny. Jak ocenisz te różnice między tymi występami w poprzednim sezonie Stali Rzeszów, a w tym jaką główną różnicę zauważasz między tamtym a tym sezonem?
Na pewno ci zawodnicy, którzy przyszli, byli dobrani w ten sposób, żeby mogli grać w sposób, jaki oni chcą grać, żeby nie musieli robić czegoś, czego nie lubią i nie potrafią.
Dziękuję bardzo.